Naciąg to mocno. Siemanko, witam Was serdecznie w drugim już odcinku na tym kanale. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek się podobał. Ten na pewno będzie już lepszy technicznie. Wydaje mi się, że rzeczy dźwiękowe, rzeczy kamerowe, ostrość, wszystko będzie lepiej. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat powerbuildingu. Czym jest powerbuilding, jak powinien być rozgrywany. Warto by zacząć <clears throat> od tego, czym jest powerbuilding. Powerbuilding jest to łączenie kulturystyki i trójboju siłowego. Jedni powiedzą, nie da się robić tego i tego zajebiście. Gówno prawda. Jeśli jesteś osobą naturalną, nie ma lepszej metody na budowanie sylwetki niż powerbuilding. Dlaczego? Przerabiasz podstawowe wzorce ruchowe, tak, w takich ćwiczeniach jak przysiad, martwy ciąg i właśnie wyciskanie. Więc na czym wszystkim polega powerbuilding? Jest to łączenie kulturystyki z trójbojem siłowym, czyli ćwiczymy jak trójboista, jemy jak kulturysta, mamy dużo siły i przy tym wyglądamy zajebiście. Gdzie są wady? No nie ma wad. Wystarczy tylko ciężko trenować. Powerbuilding to doskonała droga do zwiększenia masy mięśniowej i siły. Na pewno wielu z Was sylwetka trójboisty kojarzy się z ulanym człowiekiem, który po prostu jest gruby i dużo dźwiga. Niekoniecznie. Zobaczmy sobie na niższe kategorie wagowe, gdzie ludzie są nawet docięci i bardzo dużo dźwigają. Dzisiaj przerabiamy dzień SBD, czyli robimy przysiad, wyciskanie i martwy ciąg. Bez żadnych akcesorii, jest to taki typowy dzień pod trójbój siłowy. Co jest fajne w powerbuildingu? Rozwijamy sylwetkę, rozwijamy siłę, tylko nie myślmy sobie tak, że to jest wszystko takie proste. Powerbuilding to doskonała metoda, zwłaszcza dla naturali, żeby pchać swoją sylwetkę do przodu. Cały czas bodźcujemy nasz organizm, cały czas dokładamy ciężaru, więc mamy odpowiedź. Elementy trójboju i słabe ogniwa, które wychodzą, nadrabiamy po prostu w ćwiczeniach akcesoryjnych. Tak samo na jakieś ubytki sylwetkowe możemy nadrabiać izolacjami. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, izolacja nie powinna być podstawą treningu. Izolacja powinna nadrabiać te słabe ogniwa. Naszymi podstawowymi ćwiczeniami na siłowni jest przysiad, wyciskanie i martwy ciąg. I od tych ćwiczeń powinniśmy zawsze zaczynać. Od ćwiczeń najbardziej złożonych technicznie. Ok, i teraz jak dobrać ćwiczenia, które następują po martwym ciągu, czy po przysiadzie, czy po wyciskaniu leżąc. Powinniśmy szukać słabych ogniw w naszym ruchu. Czyli jeśli na przykład W wyciskaniu leżąc nie doprostowujemy do końca, mamy słaby triceps albo słabą część mostkowo-żebrową w klatce piersiowej, to szukamy ćwiczeń, które pomogą nam zwalczyć ten problem i wtedy stajemy się silniejsi. Możemy sobie ustalić ćwiczenia, które wypełnią nasze luki w sylwetce, czyli na przykład jeśli mamy słaby tył barków, ale to na pewno nam już wyjdzie przy wyciskaniu, czy małe bicepsy, też możemy stricte dołożyć sobie izolację na te bicepsy albo więcej jakichś tam ćwiczeń angażujących je. Bardzo dobrym pomysłem jest podzielenie sobie treningu na te na siłę i te na hipertrofię, czyli przykładowo robimy sobie jeden dzień w tygodniu, dzień góry, który jest wykonywany ciężko, są małe zakresy powtórzeń od 1 do 6, 8, a drugi dzień hipertroficznie na większą ilość powtórzeń. To nie jest tak, że ta hipertrofia nie zachodzi przy niższych powtórzeniach. To nie jest takie zero-jedynkowe. To na pewno przyniesie nam dobre efekty. Więc nie zamykajcie swoich głów, myślcie poza tym całym pudłem kulturystycznym, poza tym całym pudłem trójbojowym, skupiajcie się na, nie chcę używać słowa holistycznym podejściu do treningu, chociaż chodzi o to, żeby globalnie być sprawnym, a nie po prostu siedzieć w swojej klatce i ledwo się ruszać. Warto też zastosować jakąkolwiek periodyzację, czyli w pierwszym bloku naszego planu robimy wyższe zakresy powtórzeń w te dni hyper, na przykład po te 8, 6, żeby powoli później intensyfikować, czyli zwiększać ciężary, zmniejszać ilość powtórzeń, żeby tam dochodzić już do cięższych powtórzeń adaptujących już bezpośrednio ten układ nerwowy. System push-pull, upper-lower, czy nawet FBW sensownie sklejone w czterodniowym systemie, długi czas tak trenowałem i cały czas szło do przodu, więc jak coś działa, no to nie ma sensu tego rezygnować z tego. Co jest jeszcze problemem w planach treningowych? Za dużo kombinowania i non-stop zmienianie planu. Trzymajcie się założeń. Teraz możemy przejść do treningu z wczoraj. Wczoraj była wczoraj był poniedziałek. Był to dzień SBD, więc zobaczycie sobie przysiady, wyciskanie i ciągi ludzi z naszej ekipy. Poszło dobrze, poszło rewelacyjnie wręcz wyciskanie <clears throat> każdemu idealnie. Ciągi troszkę ciężej, ale mimo wszystko wszystko się udało. Przysiad leciutki, wszyscy są zadowoleni, powoli progresujemy naszą ekipą, wszyscy idą do przodu, więc nic nie wywołuje większego uśmiechu niż postęp. Ten dzień jest dosyć specyficzny, bo robimy trzy ćwiczenia.
Stricte trójbojowe. Tutaj nie ma akcesorii, więc troszkę zbaczamy z tematu powerbuildingu i z tego wzorca, ale nie można trzymać się wszystkiego kurczowo. Zakładamy założenia, jeśli coś działa, progresujemy, jeśli coś nie działa, to zmieniamy to. Proste. Tylko nie jest to tak, że zakładacie sobie, że będziecie dokładać 105 kg na klatę co tydzień, bo prawdopodobnie bardzo szybko ten plan się skończy. Raczej mało prawdopodobne, że mógłbyś dokładać po 2,5% czy 5% co tydzień. Jest to optymistyczny scenariusz. Więc to nie jest wszystko takie zero-jedynkowe. Trzeba plany troszkę przewidywać wstecz. Nie można zarzucić sobie zbyt dużej progresji. Musi być, ale realna. To jest najważniejsze. Jeśli pomału, pomału będziesz dokładać, no to prawdopodobnie progres jest pewny, tak? Jeśli będziesz chciał z treningu na trening poprawiać swoje maksy o kilkanaście, kilka procent, no to będzie słabo. Prawdopodobnie w ogóle nic z tego nie będzie. Więc tak, realne cele, małe przeskoki procentowe, małe przeskoki powtórzeniowe. A teraz zapraszam Was na nasz trening z wczoraj.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go.
Jaki kultysta!
Kurwa, ja mam po prostu zajebiste, ja nie muszę kurwa pozować, żeby było mięśnie widać, stary.
Karol, nagraj plecy teraz.
Dobra, nie będę ciskać.
Oczywiście, że jesteś kobietą.
Do I just need sleep? 'Cause I've been up for almost 3 weeks.
Tu, tu.
Nie z tego. Muzyka z miesiąc i pasy.
Good. Yo.
Ale lata szmata.
Yo.
Dobra.
Bez emocji.
Bez emocji, to sobie jakbym tak strzelił paskiem, kurwa.
Round and round we go.
Wow, 40 kilo, imponujący ciężar.
Lekka szmata.
Nie pierdolę, nie mów tak, proszę, nie.
Co? Kurwa, brakuje ci ciężaru.
Co jest, kurwa?
Adrenalina. Mocno, mocno, mocno.